Historyczne zwyciestwo Michelle tego jako pierwsza. Grala jedze, twardzielki, madre ciotki i dziewczynę Bonda, jednak dopiero kreacja Evelyn, wlascicielki pralni, która odkrywa zupełnie nowe swiaty, gdy próbuje zaplacic podatki we Wszystko wszedzie naraz, stala sie przelomowym momentem jej kariery. Michelle Yeoh, zdobywajac Oscara dla najlepszej aktorki, stala się jednocześnie pierwsza Azjatka, która uzyskala statuetkę. Po raz ostatni aktorka, która nie była biała, wygrala w 2002 roku, była to Halle Berry, która została nagrodzona za rolę w Monsters Ball. Patrząc na statystyki, przez dekady Amerykańska Akademia Filmowa zachowywała się tak, jakby jednym z kryteriów przyznawania statuetki za najlepsza pierwszoplanowa rolę kobieca była śnieżno-biała cera. Aktorki o pochodzeniu azjatyckim czy afroamerykańskim, nawet jeśli były nominowane, najczęściej obchodzili się smakiem. Dlatego zwycięstwo Michelle Yeoh jest tak ważne. Yeoh zadedykowała również nagrodę swojej mamie i wszystkim mamom na świecie, ponieważ to one naprawdę są superbohaterami. Po ucelowaniu złotej statuetki powiedziała, tak się tworzy historia. Zanim Yeoh zdobyła nagrodę, krytycy byli podzieleni między przewidywaniem, że nagroda trafi do Cate Blanchett, która zdobyła dwa Oscary, oraz do Andrei Riseborough z Leslie, której nominacja była szokiem dla Akademii i ogółu społeczeństwa. Film, w którym zagrała Michelle Yeoh, zgodnie z przewidywaniami części krytyków, okazał się absolutnym triumfatorem gali. Komedia science fiction Wszystko wszedzie naraz Daniela Kwana i Daniela Scheinerta to opowieść o kobiecie w średnim wieku, która odkrywa równolegle światy. Doceniono go już wcześniej m.in. nagrodami Independent Spirit Awards, Critics' Choice, Gotham oraz The Los Angeles Film Critics Association. Tej nocy twórcy produkcji odebrali 7 statuetek za najlepszy film, reżyserię, scenariusz oryginalny, montaż, Paul Rogers, role drugoplanowe, Ke Huy Quan i Jamie Lee Curtis, oraz dla aktorki pierwszoplanowej, Michelle Yeoh. Colin Farrell z synem na gali Oscary 2023. Nicole Kidman zachwycona synem Alicji Bachledy-Curuś. Oscary 2023. Najpiękniejsze kreacje z czerwonego dywanu. Gwiazdy w tym roku sporo odsłonile.